Cześć, witam na kanale Thyber. E, dobrze, dalej musimy znaleźć e, w tych ruinach pewien przedmiot. Astrium, tak. E, I tutaj w poprzednim odcinku zabiliśmy Melikosa z pomocą Merrin. Zobaczmy, czy jest coś w ogóle ciekawego. Stamtąd przyszedłem, więc chyba tu muszę iść, tak? Zobaczmy jeszcze na mapie. Czy w dobrą stronę? Tak.
To miejsce jest.
Przerażające.
Ona nie idzie za mną. Przerażające to pięknie wygląda. Jakie przerażające. To mi tak przypomina Korriban. Pod niektórymi względami. Też planetę Sithów. Na przykład z gry Jedi, Jedi Academy też były niektóre takie fajne elementy. Pięknie to wygląda. Rządy mędrca Kujeta. Płaskorzeźba przedstawia Kujeta stracającego swoich wrogów w otchłań. O, to sporo trupów musi być na dole, nie? Jak myślicie? Czyżby strażnik? A nie.
W końcu to mamy. Tak.
To istnieje.
Merrin, to może być klucz do następnego pokolenia Jedi.
Cieszę się z tobą. I twoimi Jedi. Ale nic nie przywróci mego ludu.
Tak.
Po czystce byłem sam przez bardzo długo. W ukryciu. Bałem, bałem się, że odkryją, kim jestem albo czym jestem.
Co się zmieniło?
Mój dobry przyjaciel kazał mi szukać własnego miejsca w galaktyce.
I posłuchałeś.
Cóż, nie, ale życie zmusza ludzi do działania, nawet wbrew ich woli. I oto jestem. W tym dziwnym miejscu.
Wbrew woli. Dołączę do was.
Poważnie?
Spędziłam lata, czekając na szansę pomszczenia moich sióstr. Dość mam czekania. Chcę walczyć u twego boku. Siostry Nocy i Jedi nie podróżują razem, lecz ocalali. Zmieniamy się.
Tak. Tak, to prawda. Co ty na to, B D? Zgadzam się. Tylko trzeba będzie przekonać moją załogę.
Więc ich przekonamy.
O, już zniknęła. Nowy początek. Merrin i Cal, ocaleńcy upadłych zakonów, zaczynają sobie ufać. Dzięki zwycięstwu nad złowrogim Mal- Malicosem uświadamiają sobie korzyści płynące z ich współpracy. Zainspirowana słowami Cala, Merrin postanawia dołączyć do załogi Modliszki, by opuścić Dathomirę i odnaleźć swoje własne miejsce w galaktyce. No dobrze, więc wygląda na to, że musimy opuścić teraz Dathomirę, więc wracamy na Modliszkę. Oho. Czy tam potwora widzę? Czy otworzyć sanktuarium na Bogano? Czyli lecimy teraz na Bogano. O, widzę, że ona się teleportuje. Ona fajna w sumie jest. Nawet ładnie jej model zrobili.
Nie da się przejść.
Już się da.
Podniosłaś też te poprzednie?
Tak. Byłam ciekawa, co zrobisz z Malicosem.
Sprawdzałaś mnie?
Zdałeś. Gratulacje.
Mogę na ciebie liczyć?
Dasz sobie radę.
Jaka pewna.
Kurde, chodź tu, chłopie.
Kobieta, z którą podróżujesz. Kim jest?
Cere? Skąd o niej wiesz?
Widziałam twoich towarzyszy. Malicos chciał ich śmierci, ale nie stanowili zagrożenia.
Cere... E, była kiedyś Jedi. To długa historia.
Może kiedyś opowiesz.
Ona się teraz tak telepo- będzie teleportowała z boku do boku.
Spotkamy się przy statku.
<coughs> Dobra, biegniemy dalej. Tej skrzynki niestety żadnej nie widzę. A wiem, że chyba została jeszcze jakaś skrzynka. Ile? Jedna skrzynka została i jeden... Ten. Dobra, tu już te siostry nocy nie wychodzą. Pod tym kątem mam spokój. A lewą stroną mogę iść w sumie. Tam nic nie ma, nie. Dobra. No troszeczkę nie uprzedziła mnie, że te siostry mogą jeszcze tutaj gdzieś łazić. Ale no nie mam przejścia tutaj żadnego.
Chyba niby wszystkie skrzynki są pozdobywane. Dobra, nie ma sensu tutaj łazić. Jest tylko jedna skrzynka, której nie, ma, nie wiem gdzie jest. Nie wiem gdzie się znajduje. O kurde. O skubana. Jedna z drugą. Wow. Ale mnie wystraszyła. A może tu coś jest? Nie. Nie ma. Dobra. Opuścić miejsce w sumie możemy. Tam po prawej stronie też nic chyba nie było. Jak dobrze pamiętam.
Punkt umiejętności zdobyty. Jeszcze dla pewności się przejdźmy tam. Miejsc do wspinaczki nie ma. Tylko jedno miejsce mogłoby być e, sekretem. Właśnie tam na szczycie. Jak leciał tam ten ptak wcześniej, tak? To już byliśmy. Dobra. Dobra, nasz tutaj znajomy. O, cóż to? Kokony umarłych. Kokony umarłych stanowiły nieodzowny element obrzędów pogrzebowych sióstr nocy. Przygotowanie każdego komponentu kokonu było żmudnym procesem. Pasy tkaniny prano trzykrotnie w magicznej wodzie, sznury splatano ręcznie, recytując przy tym zaklęcia ochronne, a ciała oczyszczono wolnym olejkiem. Dobrze nam idzie. Tu nie ma co prawda żadnego tego miejsca niezdobytego już. Ale zobaczmy jeszcze, skoro opuszczamy planetę, to wolę mieć pewność, że niczego nie stracę. Dobra. Wszystko.
Znalazłeś to.
Wow, wow, a to kto? Co to niby ma znaczyć?
Znaczy, że do was dołączę.
Sir, Greez, to jest Merrin.
Co? Jest wiedźmą, co nie?
Siostrą nocy. Twój lęk jest niepotrzebny.
Bez niej nie znalazłbym Astrium. Pomogła mi z Malikosem. Ufam jej.
A my ufamy tobie. Ty musisz na to zasłużyć.
Niech będzie. Rozgość się. Tylko żeby jej coś nie odbiło.
Witaj na pokładzie.
Lubią cię.
Nie rozumiem, co mówisz.
Nowy sojusznik. Merrin przepuściła Kala, ostrzegając go przy tym oczekiwaniu go w Malikosie. Dawny mistrz Jedi raz jeszcze próbował przeciągnąć Kala na swoją stronę, ale ten odrzucił propozycję. Wtedy Malikos zaatakował. Początkowo zdawał się mieć przewagę, ale sytuacja zmieniła inter interwencja Merrin, która zaatakowała go swoją magią. Współpracując ze sobą, Cal i Merrin pokonali Malikosa. Po wszystkim Cal wyjawił wiedźmie, że przybył na Dathomirę, żeby odnaleźć Astrium. <coughs> Merrin postanowiła mu pomóc i razem znajdują artefakt w grobowcu Kujeta. Kierowana pragnieniem poznania galaktyki i zapewnienia przyszłości swemu ludowi, Merrin dołącza do Kala. Powiększona załoga jest gotowa, by powrócić na Bogano i odnaleźć holokron.
Dobra, to dokąd teraz?
Teraz lecimy na Bogano.
To lecimy na Bogano.
Dzisiaj nasza wspaniała armia jest oddana egzekwowaniu imperialnego prawa. Nie poddając się nikomu, kto próbuje zniszczyć naszą galaktyczną harmonię.
Słyszysz te brednie?
Wyłącz to, Greez.
Kłamliwe dranie. Myślisz, że ktoś to kupuje?
Zbyt wielu w światach środka. Ich codzienne życie nie zmieniło się zbytnio od powstania Imperium.
Daj spokój. Niektórzy
Skraszowało nas. Lecimy z powrotem na mostek kapitancki.
Czasem zawór wydechowy wymaga odrobiny uwagi, ale poza tym nie sprawiał nigdy problemów.
Obieramy kurs na Bogano.
Gotowy?
Wy, Jedi, uwielbiacie skakać z deszczu pod rynnę. Nie macie tego czasem dość?
Taka jest natura naszej misji. Znałeś ryzyko, przyjmując zlecenie.
Wiem, że zdobycie Holodynksa i odbudowa zakonu Jedi są ważne. Ale czy naprawdę wierzycie, że to coś zmieni?
Wierzymy w to. Tak. Możemy położyć kres opresji Imperium.
Po prostu nigdy nie spotkałem Jedi.
Nie wiem, czemu coś się przycina cały czas teraz obraz.
Zawsze zajmowali się swoimi sprawami, a my, Laterończycy, swoimi.
A krasze się coraz częściej pojawiają też w tej grze.
Nigdy nam nie pomogli.
Jest mi przykro. Nic nie jest idealne.
No, nic na to nie poradzisz, jak mawiała moja prababka. Siadaj, młody, pora na lądowanie.
Dobra, usiądziemy. Jesteśmy prawie na miejscu. Poprzednio nas w tym momencie mniej więcej wywaliło.
Zadziała?
Kordowie się udało.
Tobie też może.
Ma rację.
O, hej, zgłodniał ktoś już może? Myślałem, żeby zrobić trochę steków ze skaza. Przepraszam, przeszkadzam?
Nie, kapitanie. I nie dotarlibyśmy tu bez ciebie.
O, <laughs> no ja...
To prawda, Greez.
Dzięki. Mam nadzieję, że wleziesz tam i znajdziesz to holo coś.
Holokron.
Jesteś pewien, że powinieneś go znaleźć?
Co masz na myśli?
Dzieciaki z tej listy. Jeśli je zabierzesz i zrobisz z nich Jedi, nie będą też ścigane?
Nie, nie mogę pozwolić, by wpadł w ręce Imperium.
Oj, słuszna uwaga.
Pomoże położyć kres Imperium.
O, hej, e, zmiana planów. Docieramy!
A, Greez?
Tak?
Poproszę krwisty stek.
<laughs> A, dobra, biorę się za to!
Pilot modliszki. W trakcie wspólnych przygód Greez otwiera się przed członkami załogi i dzieli się swoim zamiłowaniem do gotowania oraz miłością do prababki. Podczas przygód jego umiejętności pilotażu zostają wystawione na próbę, a on sam zdobywa się na bohaterstwo, o którym sam przedtem się nie podejrzewał.
I tak oto powróciliśmy na Bogano. Dobra, zagadajmy tutaj z nią.
Coś mi nie pasuje w tym miejscu. To miejsce ma inną energię.
Różni się od Dathomiry.
Tak. Dathomira jest złożona. Jej prastarą siłę spowijają cienie. Bogano sprawia wrażenie banalnego. Nie mogę tego zrozumieć.
Jest wyjątkowe. A Zeffo wznieśli tu sanktuarium.
W którym czeka holokron. Ukryty.
Do czego zmierzasz?
Ta planeta pozostała nietknięta przez stulecia. Czy życiu tych, których chcesz chronić, coś groziło, nim zacząłeś szukać?
No w sumie nie. E, dobra, musimy w takim razie się dostać do sanktuarium. I mamy tutaj mie- trosz, troszeczkę miejsc do eksploracji, więc zajmiemy się na pewno eksploracją. A w tym momencie może zakończymy nasz odcinek.
Szybko, mały!
Albo i nie, zobaczymy. Zapiszmy. Nie, nie chciałbym, żeby mnie znowu skraszowało, bo ostatnio to musiałem biec dwa razy z końca jednej planety. No dobrze, zakończmy nasz odcinek. Do zobaczenia. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górę.